Rekolekcje małżeńskie według Litanii loretańskiej, dzień ósmy. Matko dobrej rady, módl się za nami.
Kolejna cnota Maryi, której przyglądamy się w litanii loretańskiej, to w zasadzie ulubiony werset większości małżonków. Ja ci dobrze radzę, ty zrób tak i tak. Radzę ci, byś więcej tego nie mówił.
Przepadamy za udzielaniem rad swemu małżonkowi. Doskonale wiemy, jak winien był się zachować, czego potrzebuje, co ma powiedzieć. Zwykle jesteśmy w stanie bez wahania stwierdzić, co jest dla niego najlepsze, jaką decyzję ma podjąć, z kim się spotkać, czym się w danej chwili zająć. Ba, większość żon wie nawet, co ich mąż zaraz pomyśli i co w związku z tym warto mu zawczasu poradzić.
Być może doradztwo to także twoja specjalność. Czy jednak masz pewność, że rady, których udzielasz, są dobre? Czy potrafisz radzić, nie uwzględniając w tym swego interesu? Czy umiesz przyznać, że twój współmałżonek często wie lepiej, co dla niego dobre? Czy szanujesz decyzje, które zostały podjęte wbrew twoim radom? Czy potrafisz powstrzymać się od udzielania rad i zaproponować coś w zamian, wysłuchać potrzeb, wesprzeć, zapewnić o zaufaniu, pomodlić się?
Temat udzielania rad jest tak pasjonujący, że półki w księgarniach uginają się od poradników, a internet wypełniony jest po brzegi przykładami, jak żyć, co robić, kim być. Jeśli szukasz wskazówek dla małżonków, znajdziesz ich ogrom w każdej dziedzinie psychologicznej, emocjonalnej, duchowej. No cóż, te rozważania są poniekąd kolejnym takim poradnikiem.
W gąszczu tych informacji ukrył się pewien skarb, stworzony przez samą Maryję, poradnik Matki Bożej. Czy wiesz, co zawiera? Jedną, jedyną radę, wypowiedzianą, co niebagatelne, na weselu w Kanie Galilejskiej, gdzie szczególną troską Maryi było szczęście małżonków. Słowa Niepokalanej, ostatnie, jakie padają z jej ust na kartach Pisma Świętego, są niczym testament i brzmią: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ewangelia Świętego Jana, rozdział drugi, werset piąty.
Nie ma lepszej rady. Nie ma trafniejszych zaleceń i pomysłów na życie. Nie ma doskonalszej wskazówki dla waszego małżeństwa.
Módlcie się dzisiaj z ufnością słowami litanii loretańskiej, dziękując Maryi, że zechciała tak bezpośrednio wesprzeć was drogocenną radą i że jej syn uczynił swój pierwszy cud na weselu, jakby na dowód tego, że żadne małżeństwo, któremu ufa i podąża za jego słowami, nie dozna zawodu. Proście Boga o odwagę wypełniania Jego woli wbrew własnym wyobrażeniom. O to, abyście umieli korzystać ze skarbca rad, jakim jest Słowo Boże. I o to, byście zapragnęli zrobić wszystko, cokolwiek wam powie. Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Synu, Odkupicielu świata Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże.
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo.
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko.
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami.
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa.
Módl się za nami.
Matko Kościoła.
Módl się za nami.
Matko Miłosierdzia.
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej.
Módl się za nami.
Matko Nadziei.
Módl się za nami.
Matko Nieskalana.
Módl się za nami.
Matko Najczystsza.
Módl się za nami.
Matko Dziewicza.
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona.
Módl się za nami.
Matko Najmilsza.
Módl się za nami.
Matko Przedziwna.
Módl się za nami.
Matko Dobrej Rady.
Módl się za nami.
Matko Stworzyciela.
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela.
Módl się za nami.
Panno Roztropna.
Módl się za nami.
Panno Czcigodna.
Módl się za nami.
Panno Wsławiona.
Módl się za nami.
Panno Można.
Módl się za nami.
Panno Łaskawa.
Módl się za nami.
Panno Wierna.
Módl się za nami.
Zwierciadło Sprawiedliwości.
Módl się za nami.
Stolico Mądrości.
Módl się za nami.
Przyczyno naszej radości.
Módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego.
Módl się za nami.
Przybytku chwalebny.
Módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności.
Módl się za nami.
Różo duchowna.
Módl się za nami.
Wieżo Dawidowa.
Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej.
Módl się za nami.
Domie złoty.
Módl się za nami.
Arko Przymierza.
Módl się za nami.
Bramo niebieska.
Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna.
Módl się za nami.
Uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.
Ucieczko grzesznych.
Módl się za nami.
Pociecho migrantów.
Módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych.
Módl się za nami.
Wspomożenie wiernych.
Módl się za nami.
Królowo aniołów.
Módl się za nami.
Królowo patriarchów.
Módl się za nami.
Królowo proroków.
Módl się za nami.
Królowo apostołów.
Módl się za nami.
Królowo męczenników.
Módl się za nami.
Królowo wyznawców.
Módl się za nami.
Królowo dziewic.
Módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych.
Módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta.
Módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta.
Módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego.
Módl się za nami.
Królowo rodzin.
Módl się za nami.
Królowo pokoju.
Módl się za nami.
Królowo Polski.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami,
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie, nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad pannami i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Amen.